Obywatelu. Kiedy rano jadę zerówką, wiszę na stopniach tak dla kondycji. Czasem bierze mnie ktoś na słówko, a któż to taki?
To pan z milicji. Bo przecież mi nogę mógł obciąć zły tramwaj.
Albo coś wyżej, więc płacę ja mandat. A któż to?
A któż to? Tak o mnie dba.
Milicja, milicja, któż po?
Żyteczną wskazówkę mi da.
Milicja, milicja, ty pijak na brudzi, któż złemu ma? Milicja, Wrocław i ja. Kiedy siostra wracała nocą, bo siostra robi na drugą zmianę, chciał chuligan ją wziąć przemocą, by dać swym chuciom pofolgowanie.
Milicja czuwała, do dziś w tym się szczycę.
Pomimo trzydziestki mam siostrę dziewicę. A któż to?
A któż to? O siostrze dba.
Milicja, milicja, któż cześci?
Mej siostry na sercu swym ma.
Milicja, milicja, gdy zgwałci ktoś kogoś, któż to łemu da? Milicja, Wrocław i ja. Tata wódki wcale nie pija, ponieważ nie ma głowy on mocnej. Kiedyś wypił trochę ustryja, któż wtedy tacie
Załatwił nocleg. Rachunek był duży, lecz tacie na rękę.
tak mógł się przeziębić lub rozbić syrenkę. Niebieskie
Tramwaje po szynach są.
wrocławskie tramwaje, niebieskie.
Mundury tuż nosi to.
Poznajesz?
Poznaję, są w całej Polsce od gór aż do morza.
Jako te chaby pośród łanów zboża. La la la.
La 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 la.
Milicja, milicja, la la la.
La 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 la.
Milicja, milicja, trzydzieści lat z hakiem, a jeszcze niech żyje, niech żyje M O. Niech żyje, niech żyje M Sto lat.